Cześć, witajcie na kanale Trochę Wolnego Czasu. Dzisiaj wracamy do klocków, tym razem to nie będą klocki Lego ani żaden chiński odpowiednik, ale nasze polskie klocki COBI. Firma COBI stworzyła taką ciekawą serię klocków z autami z czasów P R L-u. I właśnie dzisiaj zaczniemy sobie od malucha Fiata sto dwadzieścia sześć P w kolorze żółtym.
Chodź, pomaluj mój świat na żółto, żółto, żółto i na niebiesko.
Wygląda to bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o opakowanie. Ładnie zapakowane, elegancko, tutaj nie ma się do czego przyczepić. Cena też jest świetna, dlatego że zapłaciłem za niego, zdaje się, niecałe czterdzieści złotych, jakieś trzydzieści dziewięć chyba za niego dałem dokładnie. No i bardzo mnie ciekawi, jaka jest jakość wykonania. Nie miałem do czynienia z tą firmą, z tą marką chyba, e, chyba z dwadzieścia lat. Jak kończyłem podstawówkę, chyba ostatni raz układałem jakiś zestaw e, z tych klocków. A dużo, dużo dobrego ostatnio słyszałem na temat klocków COBI, e, więc chciałem sprawdzić, jak to jest w rzeczywistości. I właśnie dzisiaj trzymam w rękach pierwszy zestaw po wielu latach klocków COBI. Zaraz go rozpakuję, później będzie szybkie budowanie, a na końcu e, krótka recenzja. Zostańcie ze mną i lecimy. Czas start!
Powstrzyma kraj, gdy wyruszy na raj. Fiat, fiat, fiat. Trzyma cię pas, ciśniesz nogą na gaz. Start, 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 start. Dręczy cię myśl, żeby trudy te zniósł. Fiat, fiat, fiat. Bo jedna myśl przecież ma wygrać nasz nowy wóz. Fiat, fiat, fiat.
Mamy tutaj instrukcję. Zaraz sobie ją przejrzymy. Na końcu serię, nie wiem czy całą i chyba to jest ta pierwsza seria, zdaje się.
Autek. Dobra, mówię autek, bo to są naprawdę no niewielkie autka, nie? <laughs> Ale wyglądają, ciężko się pomylić, generalnie wyglądają po prostu jak takie modele z samochodów. Więc tutaj robota jest świetna, bardzo, bardzo dobre wrażenie. Ok, mamy naszego maluszka, wyciągamy klocki. Jeszcze coś tam jest? Jeszcze coś tam jest, dobra. Pusto. Pusto. Ok. Dobra. Zobaczmy, co tam, co tam słychać w instrukcji. Ok. Więc to będzie chyba... Jest tu oznaczenie? Jeden? Nie ma, ale to w sumie jest tak mało worków, że, że to jest niepotrzebne. Dobra, widzę, że to jest na pewno ten woreczek, więc spróbujemy go rozerwać. Jest tu jakieś miejsce, gdzie to jest słabsze. O, to jest trochę lepiej. No, worki lepiej trzymają niż, yy, niż Lego, ale yy, czy to lepiej, yy, czy, czy, czy to jest lepsze, że rzeczywiście są takie sztywniejsze, no to, to już nie wiem. Zamiast Lego jest oczywiście napis COBI. Zobaczcie, to są już takie gotowe części. Z jednej strony to fajnie, z drugiej strony mm, nie jestem przekonany, yy, czy jestem w stanie do, do czegoś innego to wykorzystać. Więc yy, klocki, klocki są już przewidziane do tego konkretnego modelu. Wiadomo, że można coś z tym zrobić, ale dużo się nie zrobi za bardzo. Tu już jest napisane sto dwadzieścia, Fiat sto dwadzieścia sześć P, więc akurat z tym nic nie zrobimy. Natomiast y, są klocki, których nie ma w klockach Lego. Y, I, i to jest też fajna sprawa. Dobra. Y, koniec gadania. Robimy, co mamy robić.
Dobra, i to jest zapasowy klocek. Na koła jeszcze ewentualnie.
Maluch miał swój wkład w przywracaniu systemu rynkowego w Polsce. Wyładowane towarem autka ruszyły na podbój sąsiednich krajów, a później całej Europy. Propaganda znowu zachłystywała się sukcesami, a ludzie dowcipkowali. Mercedes kupił licencję na silnik malucha do uruchomienia wycieraczek i marzyli o nim.
Słuchajcie, dość sprawnie udało mi się zbudować model Fiata sto dwadzieścia sześć P. Nie było to dużym wyzwaniem, dlatego że liczył zaledwie siedemdziesiąt jeden elementów, więc poszło mi to dość sprawnie. Nie było to dużym wyzwaniem, ale sprawiło mi to dużą przyjemność i efekt końcowy, wow, naprawdę fajnie to wygląda. Oj. Fajnie to wygląda i z każdej praktycznie strony wiadomo, co to jest za model. Wiadomo, że to jest maluszek, że to jest maluch Fiat sto dwadzieścia sześć P. Do samego modelu nie mam się co, do czego przyczepić i w zasadzie do jakości wykonania tak samo. Świetne pierwsze wrażenie po latach firma COBI na mnie zrobiła.
I myślę, że to będzie początek pięknej serii, którą, którą chciałbym zarecenzować. Aut z, z czasów P R L u. Maluch, nasz mały sentyment, albo duży sentyment do małego autka. Muszę przyznać, że jakość wykonania jest zaskakująco dobra. Elementy wszystkie bardzo ładnie do siebie pasowały. Początkowo wydawały mi się dość sztywne łączenia, ale wolę, żeby było sztywno i się trzymało fajnie, niż jakby się miało gdzieś tam rozpadać i byłyby poluzowane elementy. Także jak najbardziej jestem na tak. Zdaje mi się, że troszeczkę jest inny odcień. Pożyczę sobie. Tak. Tak jak myślałem, jest troszeczkę inny odcień żółci niż w klockach Lego. Delikatnie taki bardziej ciepły. Taki delikatnie jakby idący w pomarańcz. No ale to nie jest jakiś tam wielki problem. Generalnie inna marka zupełnie, prawda? Myślałem po prostu, że, że będzie, będzie taki sam odcień, ale, ale jest troszeczkę inny. Natomiast sam wygląd maluszka jest przecudny. Uważam, że, że super to się prezentuje nawet na, na półce i, i jeżeli ktoś zbiera kolekcję wszystkich tych aut z, z czasów P R L u, no to zazdroszczę mu wyglądu tej, tej półeczki, bo, bo wygląda to naprawdę świetnie.
Andiamo, zobaczymy, jak się tym jeździ. Dobre prowadzenie i dobra szybkość. Za sześć litrów sto kilometrów. Jeśli zalety tego wózka uda się rozsądnie skrzyżować z ceną, to będziemy bardzo do przodu w motoryzacji indywidualnej.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym modelu z klocków Fiata sto dwadzieścia sześć P. Ja uważam, że jest naprawdę świetnie wykonany, szczególnie że mamy do czynienia z taką skalą, gdzie w klockach, z klockami Lego nie bylibyśmy w stanie wybudować czegoś, co by w takim stopniu przypominało konkretny model auta. To dlatego, że mamy tutaj właśnie takie specjalne klocki, prawda? To jest plus i minus, dlatego że rzeczywiście model wygląda perfekcyjnie, ale z drugiej strony ciężko by było wykorzystać takie elementy do, do innych jakichś modeli, nie? Coś chcielibyśmy wybudować innego, no to mogłoby być to kłopotliwe, ale w tym przypadku E, Rzeczywiście sprawdza się to naprawdę świetnie. Na dzisiaj to wszystko. E, Mam nadzieję, że spodobał Wam się mój film. Dajcie znać jeszcze raz, przypominam, dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania. E, I widzimy się wkrótce w kolejnym filmie. Na razie, cześć!
Z rana, za późno pukasz do mych drzwi.